Witam was bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Krokol, kolejny odcinek The Binding of Isaac. The Binding of Isaac. Co dzisiaj? Dzisiaj planowałem chyba Azazelem Greed Moda, więc tak dzisiaj zrobimy. Pójdziemy na Greed Mode. Greed Moda. Jestem po wakacjach. Ej, o wiele mniej laguje ten Isaac, nie? Jeszcze szybko na szybko wyjdę, zaraz sobie będziemy kontynuować. Mods usunąłem w sumie chyba dwa albo trzy mody, nie jestem do końca pewny. Tu macie moją nową listę modów, że tak powiem, które były typowo graficzne. Nie zmieniały nic poza graficznymi elementami i od razu jakoś tak, kurczę, laguje mniej troszeczkę, mi się wydaje. Damage up plus range up. Na range up na Azazelu jest kozacki. A co to jest? Tiny Horn? A homing tears that bounce off enemies. Ciekawy familiar. Ciekawy, z jakiego moda on jest. Chyba go sobie nawet kupię, wam powiem, bo ja lubię ogólnie bardzo na familiary chodzić i brzmi jak coś, co chcę. <laughs> A jeszcze na przecenie, no to kurde, szkoda nie kupić, szkoda nie kupić. Wysadźmy sobie może tych tutaj. Dwa coiny, o to mi chodziło. Niestety kluczyka na przecenie nie ma, ale czy to jakoś źle? Chyba nie, nie ma źle, nie ma najgorzej. Użyjmy sobie defulla, żeby nie marnować HP. Dokładnie. Jakby ktoś nie wiedział, na czym polega Greed Mode? Greed Mode głównie polega na tym, że przechodzimy sobie jeden pokój z falami. Mamy sklep do dyspozycji, treasure room, którąś tam falę dostajemy również dodatkową możliwość walki o Angel Devil Room. Nie jest ona obowiązkowa, no ale tak raczej jak nie przejdziecie walki o Angel Devil Room, to raczej nie przejdziecie na kolejne piętro, tak nie, no, coś takiego. Jest Greed Mode i jest Greeder Mode, ale żeby odblokować Greeder Mode'a, trzeba najpierw Greed Mode'a pokonać. Też tam jest później maszyna do wpłacania na koniec, więc jak najwięcej pieniędzy trzeba oszczędzać, żeby jak najwięcej pieniędzy wpłacać, żeby jak najwięcej rzeczy odblokowywać. Między innymi nie da się praktycznie Losta grać, jeżeli nie przejdziemy dosyć dużo w Greed Mode, bo no między innymi jest do odblokowania tarcza na Loście w ogóle, żeby grać, nie? Więc dobra, bierzemy tego. Triple shot jeszcze! On się tak ładuje. No, ciekawy. Range up, kiedy dostajemy damage. Ja to też bym kupił. Kurczę, dobre itemy się trafiają. Teraz Tears Up jakiś, bo mam triple shota. Ludovico?
Dla beki? Ja nie wiem. <laughs> Weźmy, przejdźmy może do końca tę falę, a potem zdecyduję, dobra? Nacieszmy się jeszcze tym, co mamy. A to jest bardzo, kurde, fajny familiar. Może i bardzo wolno strzela, bo trzeba nim ładować to wszystko i się odbijają te pociski. Ale mimo wszystko samo naprowadzania, nie? Fajny familiar, fajny familiar. Dobra. Teraz walczymy o Devil Room. Ale ja chyba sobie ominę i pójdę na Angel Room, ponieważ no, nie mam życia, żeby iść. O, odblokowaliśmy Cellar? Cellar? No jakieś alternatywne wersje pokoi podstawowych, coś takiego. Dobra, nie idziemy do Devil Roomu. Biorę sobie Anemic, czyli Range Up, czyli coś kozackiego na tej postaci. Jak w sumie, czy ja dobrze zrobiłem, że to kupiłem? Przecież i tak wezmę to Ludovico, więc wezmę je, no. No na laserze jest to super, no. Nie oszukujmy się. Na laserze Ludovico robi robotę. Ja bym wziął ten item aktywny, jeszcze dwa coiny bym sobie wyłowił. Mamy jeden, jeszcze jeden coinik by mi się udało. To jest generacja zdrowia. No i mówisz, o jeszcze to takie szczęście mam do tego. Nie! Nie. Daj! Nie! Nie. Nie zdobędę już w żaden sposób. Nie, no ale Polyphemusa? Da radę jakkolwiek zdobyć. Z nim mógłbym zagrać. Już myślałem, że mi wypłaci item, nie? To bym w ogóle bekę cisnął. Mógłbym mu wpłacić, aby mi wypłacił kolejne coiny i tak w kółko. Albo bomby bym mógł coś Kurde! No nie no, ale jak Polyphemus na przecenie w Co jest? Dobra, no trudno, trudno, jak to się mówi, trudno. Ale pierwsze piętro to jest takie, kurde! Aż w szoku jestem. Speed up, range up kolejny. Też teraz range up nie jest już aż tak ważny. Ale range up chyba zwiększa prędkość na Ludovico. Tak mi się wydaje. O, już jest przemiana w tego? Ćpuna? Też fajnie. Tu nie wejdę. Musiałbym klucza albo bombę mieć. Ja bym bombę przygarnął. No. Albo bombę, albo klucz. Ten pies, coś cokolwiek bym przygarnął. Uuu, no nie, teraz musimy iść po te bomby.
Porąbane! Co to jest w ogóle? Super jest! <laughs> Też wam w ogóle miałem opowiedzieć, jak było na W głowie się nie mieści 2, bo bardzo dużo ludzi, przynajmniej na moich streamach, na które serdecznie zapraszam, opowiadało, że no, jedynka zdecydowanie lepsza od dwójki, plus że dwójka nie siadła im do końca, że nie przypadła im do gustu po prostu. A ja jestem tak trochę przeciwnego zdania. Czy jedynka była lepsza od dwójki? Nie wiem. Powiedziałbym, że ich bym postawił na równi, ale przy okazji nie powiedziałbym, że dwójka była zła. Była bardzo dobra moim zdaniem. Ja lubiłem bardzo jedynkę i dwójka moim zdaniem też naprawdę dobra była. I mi się podobało. Poza oczywiście standardowymi momentami, które mi się wydaje, że są po prostu już częścią tego filmu, że takie momenty, co cringe'ują po prostu. To no, ale tak to bardzo dobry film i polecam po prostu. A dostaliśmy jeszcze teraz Dead Eye, który nie działa na Ludovico. Kurde. Bardzo dobry item też. Item, który zwiększa dwukrotnie nasze obrażenia za każdym razem, jak uderzamy przeciwnika. No na Brimstone nie jest to najlepszy item, ale jest dobry. Mimo wszystko. Więc jakbyśmy dostali jakąś możliwość dodatkowych pocisków, cokolwiek, super sprawa by była. No i mamy przemianę w ćpuna. One makes you larger. Chyba nic nie zmienia za bardzo. Przemiana w ćpuna daje nam pigułę, damage upa i speed upa. Chyba to tyle. Ale no to jest zawsze damage up i speed up, tak? Dodatkowy. Za to, że wzięliśmy trzy strzykawki. Za to, że jesteśmy ćpunem. <laughs> Przepraszam, nie mogę chyba tak mówić za bardzo. Nie wiem w sumie, czy mogę. No wydaje mi się, że ta tarcza, bo to jest co? Latanie, HP up. Gówno. Czy mogę wysadzać aniołów? Nie, nadal nie mogę wysadzać aniołów. Nie wiem, ile muszę zrobić jeszcze, żeby wysadzać tych aniołów. Ale skoro on póki co nie mogę, pewnie się jakoś o tym dowiem, jak... To też jak raz Blue Baby pokona... Nie. Jak kilka razy Isaaca pokona... No jak odblokuję po prostu te chest, mi się wydaje, albo Sheol. Nie Sheol, Darkroom, Darkroom. To wtedy raczej razem z tym odblokuję możliwość pokonywania aniołów. Speed up. Okej. Mamy Curse of the Blind? Szczerze nie wiem, co to jest za curse. No, nie widzimy po prostu, nie wiem, jak się nazywają te curse'y, ale po prostu, że nie widzę nic. Jakie itemy podnoszę. To jest dobry item. To jest Tears Up. Ogromny Tears Up, ale range down. Chyba nawet miałem już ten item na tej serii.
Ale bardzo fajny, mi przynajmniej mega się podoba. A na Ludovico chyba też jest spoko. Nie wiem, Ludovico jest takim specyficznym itemem. Nie ma jakichś też mega dobrych synergii, ale odwrotnie też nie ma właśnie złych bardzo też tych synergii. Nie jest takim itemem, który psuje praktycznie każdą synergię, bo czasami to się można nieźle pobawić. Na przykład właśnie z Brimstone'em. Brimstone, takie kółko brimstone'owe, przecież to jest PogChamp. Nic dodać, nic ująć. A ja nie biorę nic ze sklepu, no kurde. O, Polyphemus mnie tak tam boli. O, ja bym chciał tak tego Polyphemusa tam. No kurde. <laughs> Jestem też ciekawy, co to są za synergie z tarczą w ogóle, bo tak nie za bardzo rozumiem. Bo ta tarcza często zmienia kolory w zależności od tego, czy mam jakiś item, który na to pozwala, czy cokolwiek takiego. A nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens z synergiami, czy coś takiego. Jest anioł w ogóle, bo żeby sobie z aniołem powalczyć, to ciekawe. Ale nie odblokowaliśmy możliwości niszczenia setu anioła, więc śmieszne. O kurde, niezły Devil Room wam powiem. No Empress, no zostaniemy przy Empressie, szanujmy się tak trochę, nie? O! Guppy's Head, część przemiany w Guppy'ego. Całkiem okej, no. Całkiem jakieś tam. Kupmy jednego Soul Hearta może. I po prostu idźmy na kolejne piętro, nie będę z dupy kupował itemów, nie wiedząc, co tam jest. Gdyby były na przecenie, to może bym kupił. Pretty Fly, Friends till the end. Secret Room może tu? Nie. No to kolejne piętro. Nawet szybko to idzie, tak wam powiem. Ten Greed Mode jest taki inny po prostu. Jest on szybszy zdecydowanie. Lump of Coal? Lump of Coal na tym efekcie jest śmieszny. I to naprawdę śmieszny. Bo Lump of Coal ogólnie działa tak, że im pocisk jest dalej, tym bije więcej. Na Ludovico im masz większy damage, tym pocisk jest większy po prostu. Dlatego im bardziej się oddalamy od tego, tym zdecydowanie większe jest te kółko. To jest śmieszne i fajne. A Big Chuba nawet lubię, sobie go kupię. Ta Spider Baby. Kurde, na przecenie. Może jeszcze coś ciekawego by się trafiło? No niestety. Aktywny Play-Doh Cookie! O, jaki fajny item. Mamy teraz tęczowe pociski! <laughs> Na miniaturkę, na miniaturkę. Szkoda, że na miniaturce nie widać tęczy, tylko jeden kolor będę mógł wybrać sobie z tych wszystkich. No kurde. I będzie biło zdecydowanie więcej, też im dalej jestem od tego Ludovico, nie? Nie wiem, jak bardzo to się wszystko różni i tak dalej, ale... No, otwórz się, otwórz pyszczek. Dobry pies. <laughs> Oho. Też ciężej będzie na pewno trafić, jeżeli te kółko będzie zdecydowanie za duże. Ale jakoś sobie damy radę. Damage dostałem, ale to nic. Też jestem, kurczę, się boję tego Losta odblokowywać też, nie? Bo to... Ja pamiętam, jak na pierwszym moim save'ie miałem problem z odblokowywaniem Losta, ojeju. Ten item, nie ten trinket, który jest potrzebny do odblokowywania Losta, tak kurczę, ciężko było go odblokować. Ale to tak ciężko, że to mucha nie siada. W sensie odblokować go. Zdobyć po prostu w odpowiednim momencie, żeby móc coś odblokować. A mnie ucho swędzi. Jezus! Dobra, żyjemy, żyjemy. To najważniejsze, nie? Szczerze, już bym starał się nie wydawać praktycznie w ogóle pieniędzy. No im dalej jestem. Oj, przepraszam, tym bije zdecydowanie więcej. Więc tak będziemy się starać. No ty się nie chowaj, bo to sensu nie ma. Dziękuję. Starać się nie będę wydawać pieniędzy, żeby po prostu mieć szansę na no, wrzucenie tamtych itemów, nie? Pakcik znaczy pakcik? Nie, to jest pentagram, przepraszam. No ale to nie niepotrzebne mi. No, damage upa sobie weźmiemy, skoro już mamy dosyć dobrą regenerację damage'a. Dreamcatcher, właśnie, on jest... Ja się zastanawiam, co to mi daje taką przemianę w śpiocha. Nadal nie wiem, co to ona robi, nie? Nie udało mi się zdobyć tylu itemów. Pewnie się dowiem, jak ją odblokuję. Jak mi się uda ją zdobyć. No, a jak mówiłem, nie zbieram, nie, znaczy staram się już nie wydawać pieniędzy, żeby po prostu... O, Soul Heart. Żeby po prostu móc wpłacić do maszyny na koniec, jak najwięcej. Blue Cap, spoko. Chociaż shot speed chyba akurat jest nawet dobry na nim. Na tym. Tutaj mogę w sumie bombą to wszystko wysadzić. I tak nic ciekawego. To nawet dobrze. Nawet i lepiej. Shot speed up jest dobry chyba na tym Ludovico. Tak mi się wydaje. Tu nic. Spróbujmy tutaj Secret Room? No nie ma. No trudno. Tęczowy. O Jezus, przypadkiem zablokowałem falę. Oj, przepraszam. Na gridzie chyba to działa tak, że jak się nie blokuje fali, tylko się... Ja odwalam w ogóle. Tylko się pod rząd pokonuje te wszystkie fale, to się chyba odblokowuje... Znaczy więcej pieniędzy się dostaje za falę, tak mi się wydaje. Nie mam pewności. Na griderze chyba to tak nie działa, ale na grid mode... Głowy se nie dam uciąć. Ręki też nie. Nawet palca bym nie dał. A zwłaszcza u nogi.
Przecież oni są jedzeni, nie? Ja ich zjadam na śniadanie. Pyk, Little Chubby, Big Horn, na easy. Jak będę miał tylko nadmiar pieniędzy, to coś może kupię. Żeby nie było. O! Nowa. Chyba miałem w ogóle max HP, niepotrzebnie to zużyłem. Lubię z tym. Pyk. Idealnie dwójkę naraz. Pyk, ładnie. I co tam w Devil Roomie? <laughs> Money equals power jeszcze. Jak jeszcze nie mam zamiaru wydawać żadnych pieniędzy, teraz mam jeszcze większą motywację, żeby ich nie wydawać, tylko je sobie zostawić. Możesz? Czy ty możesz się patrzeć w dół, bo ja chcę miniaturkę ładną zrobić. O, może coś takie na środku to może. O, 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 o! O! Może być. <laughs> Idealne pod miniatureczkę, cudownie, genialnie. Tak się nazywa nie montaż. Praca na żywo. Można tak powiedzieć? Chyba nie. Ale ja tak mówię. I tak nie mam żadnego trinketa, to mogę to wziąć. Generacja po prostu tych... <clears throat> Podwójna generacja much. Jak jeżeli mi się jakaś mucha ma trafić, to się najzwyczajniej w świecie trafi podwójnie. <clears throat> Więc nie ma źle. Nie ma źle. Nie ma źle. Nie ma źle. Świetnie jest. Genialnie jest. Po moich wakacjach takie podejście, kurczę, jeszcze na grid mode. Blokujesz się, stary? Czy ci pomóc? Chyba nie muszę mu pomagać. No, za bardzo się skupiam na strzelaniu tym brimstone'owo-ludowikowym pociskiem. Strzelanie, nie mogę chyba tego nazwać strzelaniem. I nie patrzę za bardzo, gdzie chodzę, przez co damage'a z dupy dużo dostaję. Pyk. Jest jeden taki familiar, który mega spoko by tu działał na tym moim familiarze. Chyba się King Baby nazywa. Tylko że wiem, że go muszę odblokować, ale nie mam bladego pojęcia jak. On by super działał, bo on by strzelał po prostu za mnie. Sam by wystrzeliwywał u niego pociski. I to by było oj, to by było spoko. Mhm. W ogóle mam full kasy. Ale czy to ma sens, żebym wydawał je teraz? No nie, wydaje mi się. No. Jakby Soul Heart jakiś może był do kupienia, to bym kupił. Ale HP upów żadnych nie będę kupował, nie ma to sensu. Boże, bateria była? Nie. No to nie ma sensu. Co tu?
Co tu się stało? Gdzie przeciwnicy? I czemu znowu takie gówno, no? Agalas. Teleport do treasure roomu. No same. Nie, się nie postarali, definitywnie nic się nie postarali nawet. Passe. Dobra, cztery gridy, o. Ciekawe. Starać się jak najmniej dać radę, dać uderzyć, bo teraz mi te pieniądze będą wylatywać, jeżeli mnie grid dotknie. Dobra. I walka z gridem. Tutaj jest tylko jedna faza. Na gridierze są dwie fazy. To trzeba brać pod uwagę, mi się wydaje. Więc pół bidy, pół bidy myślę póki co. Kurde, ale tym okręgiem kolorowym, tęczowym dostaję po mordzie chłopaczyna. <laughs> Dobra, się blokuje. Nie ma tak dobrze. Dostajesz damage. Nie ma. O, ty co ty tak? Dobrze się czujesz? Jak najdalej od niego, jak najdalej od niego. Niszczymy jego klucze, żeby nie wypuścił żadnych przeciwników, żebym nie musiał odsuwać ataki od siebie. I tak chyba jakiś wypuścił. Ale to już pół bidy, bo to coś... Jezus, jak mi dasznął! W ostatniej sekundzie się skapłem. Szybko. Jednego mu się udało. Ale to 5 sekund i po robocie, nie? Jak to się mówi. Pyk, pyk. Łatwo. No, on już praktycznie pada. Uwielbiam ten mod na te życia bossów. To jest taki dobry, pomocny mod, bo tak to macie jeden pasek z dupy zdrowia i nie wiecie, który do czego. No i odblokowaliśmy Lilith. Bardzo fajnie. 99 coinów do wpłacenia. O, Lucky Penny odblokowaliśmy w ogóle. Robaka jakiegoś we włosach miałem. We. Special Hangar Keeper. Super. Też im więcej wpłacamy na jednej postaci pieniędzy, tym jest większa szansa, że się ta maszyna zatnie. Po lewej macie te rzeczy. Wooden Nickel odblokowaliśmy też spoko. Po lewej pod kluczami jest ta szansa na to, nie? Bardzo dużo rzeczy tu się odblokowuje. Serio, na 1% się zacięła. No ale wpłaciliśmy ponad 40, ponad 50 może. Nie, ponad 40 coinów. Nie, ponad 50, dobrze mówię, ponad 50. Nie ma źle, nie ma źle. Łatwo nawet, więc spoko.
O, ten filmik jeszcze chyba nie widzieliście. No na pewno nie, bo Greeda jeszcze nie graliśmy. Ja sobie wam go jeszcze puszczę. O! Nie wiem, jak się odblokowuje Greediera. 5 razy Greeda trzeba pokonać. Nie pamiętam. Dobre pytanie. Ale to jest nasz keeper. Yeah! <laughs> Yeah! No i super. Coś jeszcze odblokowaliśmy? Nie. Odblokowaliśmy Lilith. To jest spoko. Lilith uwielbiam. Bo ona to jest postać, która polega na familiarach. I to jest super. Uwielbiam Lilith właśnie za to, że jest postacią, która polega typowo na tym, żeby na familiarach. Nie? Żeby typowo familiarami napierdzielać. No, czekamy oczywiście na odblokowywanie alternatywnych postaci. Mamy jeszcze tarnisz postacie, to też trzeba pamiętać. Mamy oczywiście dużo tych dodatkowych postaci. Andromeda, Bale, Mastema, Trench, no i te... A, jeszcze jest ten Dream Guard. Powiem wam tak. Te trzy widziałem na gameplay. Tego też. Tych też, ale tego jeszcze nie widziałem. I to jest ciekawe nawet. Ale no, to by było na tyle. Dzisiaj trochę krótszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ostatnio się Isaac nie klika. Ale może jak postawię Ludovico ciekawe na miniaturkę, to może się kliknie. Zobaczymy. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Wpadnijcie na socjale, które są w opisie. Zostawcie suba i łapeczkę w górę. I do zobaczenia już wkrótce. Narka!